Kurczaka podaje sprzątaczka brudną ścierką.
Przede wszystkim pan mi po chamsku wyrwał tego kurczaka!
Jako korpus delicti.
Ścierkę, ścierkę mi wyrwał, moje narzędzie pracy.
Panie kierowniku, ukraść chciał mi tego kurczaka!
No pewnie, bo po co by wyrywał? To złodziej!
I pijak, bo każdy pijak to złodziej!
Brudna ścierka, proszę pana.
Od tego jest ścierka, żeby była brudna.
Proszę pana, podstawowe zasady higieny.
Proszę pana, podstawowe zasady higieny są takie, że jak się wchodzi, to się puka. A pan wchodzi bez pukania, z brudną ścierką.
Nie będę tu więcej kupował.
Kaziu, poczekaj chwilę. Panie kierowniku, on się na wszystkie sklepy obraża. Mieszkamy na Służewcu. To aż do Żoliborza mamy wszystkie sklepy poobrażane.
Do Bydgoszczy będę jeździł, a tu nie będę kupował.
Uspokój się.
Proszę, niech mnie pan umieści na tej swojej gablocie.
Przepraszam bardzo, ale to my decydujemy, kto będzie wisiał na tej naszej gablocie.
Tak? A teraz?
Panie Sławku!